To magazyn KLIK News. Damian Dejman-Biedrzycki, zapraszam na przegląd mediów społecznościowych. No, wpadki chodzą po ludziach. Tym razem padło na Toma Cruise'a, który przez nieuwagę omal nie wpakował się do czarnego Audi premiera Wielkiej Brytanii. Jak widzimy, aktor troszkę się zapędził i już prawie był w samochodzie Rishiego Sunaka. Nim rozsiadł się w samochodzie premiera, zdążył do Toma Cruise'a podejść kierowca i skierować aktora do swojego auta. Zresztą zdaje się równie dobrego. Na nagraniu widzimy, jak kilka godzin później na miejscu pojawia się premier Wielkiej Brytanii w towarzystwie swoich współpracowników. Panowie się minęli. Aktor nie spotkał się z premierem Wielkiej Brytanii. Swoją drogą ciekawe, jaka byłaby reakcja Rishiego Sunaka, gdyby okazało się, że jego autkiem odjechał niejaki pan Tom Cruise. No, na pierwszy rzut oka samochody wydają się być bardzo identyczne i jakby luksusowe. Żarty żartami, ale dla producentów ósmej części Mission Impossible z Tomem Cruise'em w roli głównej żarty się skończyły, bo w tle rosnące koszty produkcji. Gdyby nie strajk scenarzystów i aktorów w ubiegłym roku, od premiery nowej odsłony produkcji dzieliłyby nas zaledwie 3 tygodnie. Pierwotnie miała się odbyć 28 czerwca, teraz już wiadomo, że przesunie się ona aż do maja przyszłego roku. W tle jeszcze inne problemy. Aktualnie produkcja boryka się z usterką stabilizatora podtrzymującego konstrukcję łodzi podwodnej. Obciążenie było większe, niż się spodziewała produkcja. Scena, o której mowa, ma kosztować 25 milionów dolarów. Tu pieniądze odpływają wartkim nurtem. Według medialnych doniesień budżet produkcji rozpływa się w oczach. Już na tę chwilę koszty przekraczają 400 milionów dolarów. Film, nad którym trwają prace, miał być kontynuacją fabuły z Mission Impossible Dead Reckoning Part 1. Niezbyt dobre wyniki skłoniły producenta do zmiany strategii, stąd planowana nazwa Dead Reckoning Part 2 przeszła do lamusa. W obsadzie Mission Impossible poza Tomem Cruise'em jeszcze m.in. Hayley Atwell, Vanessa Kirby czy Pom Klementieff. Po chwili oddechu pora na dalszą grę. Przed polskimi siatkarkami misja Hongkong. Tam w środę rozpocznie się kolejny turniej Ligi Narodów Siatkarek. Stefano Lavarini podał listę nazwisk siatkarek, które zagrają w Hongkongu. Jak na razie forma siatkarek wzorowa. Po dwóch turniejach w tureckiej Antalii i amerykańskim Arlington Polki mają na koncie komplet zwycięstw. W tabeli zmagań grupowych są na pierwszym miejscu. No, sytuacja wymarzona. Biało-czerwone straciły raptem 2 sety. No i oby na tych stratach poprzestać. Od środy kolejne siatkarskie emocje. Biało-czerwone turniej w Hongkongu rozpoczną od spotkania z Brazylią. I to właśnie ten mecz zapowiada się najciekawiej, bo obie drużyny jak dotąd w Lidze Narodów nie zostały pokonane. W piątek na drodze Polek staną Dominikanki. Dzień później biało-czerwone spotkają się z Tajlandią. Na deser Chinki. Ten mecz w niedzielę.
Na tę chwilę awans polskich siatkarek do turnieju finałowego jest niemal pewny. W tle inne rozgrywki. Liga Narodów Siatkarzy. Polacy w ostatnim meczu turnieju w Japonii przegrali z Brazylią 1-3. Porażka okazała się dla biało-czerwonych kosztowna, bo w tabeli spadli z pierwszego na drugie miejsce. Ich pozycję na szczycie zestawienia zajęli Włosi, którzy świetnie sobie radzą w Lidze Narodów. W niedzielę wygrali z Holandią 3-0. Oczywiście to nie koniec zmagań siatkarzy. 19 czerwca rozpocznie się trzeci turniej Ligi Narodów w Lublanie. Polacy zagrają wtedy z Włochami, a my wcześniej, bo już w środę spotkamy się w kolejnym magazynie KLIK News. Do zobaczenia.